Na dzień dobry mówienie, dzień dobry. Witajcie serdecznie, widzowie, dzisiaj seria, kontynuacja serii z Rivalsów. Będzie to dosyć częsta seria, bo ja bardzo często gram w Rivals. Więc sobie zagramy dzisiaj. Jest, widzę, takie są. Gun Game. Weźmy, zagrajmy sobie 1 na 1. Niestety nie ma mojego ulubionego trybu gry. Ale na tej choince coś jest? Nie ma. Dobra, widzowie, zresztą. Witajcie w tym odcinku. Dzisiaj zagramy. Ha! Lego. No. Arenka. Arenka widzę. Tak, dzisiaj arenka. Co? Okej. No to zrobimy sobie zabawę. Aha, bo on... Aha, i on zaraz się włączy, tak? No, wiedziałem. On grał, żeby zrobić po prostu jumpada. Wiem, ja też tak kiedyś grałem. Widzę, że tutaj... Shit. Więc widzowie, mamy różnych gości naszykowanych. Mamy takiego mojego super zarąbistego kolegę, który ma poziom powyżej 150. Mamy kolegę również, który jest ode mnie o kilka levelów lepszy, ale tak naprawdę jakbyśmy zagrali solówę, to by przegrał. Mamy też takiego typa, z którym już nawet chyba raz weszło. Znaczy nie, z tym. Weszło z Weszło z tym. Jeden odcinek wszedł z... Jak ja mówiłem? Ten, który jest lepszy o kilka levelów. Pan Kitosław. Tak, a dzisiaj jestem sam. Już się zdecydowałem. Gramy arenka, oczywiście. Dobra, robimy ich. Jestem noob. Super. Zajebiście. Opsi. Tralala, widać, że jest noobem. <laughs> Dobra. On pisze, że jest noobem, ale znając życie, on po prostu se kłamie. Op. Pam. W ogóle RPG ostatnio ulepszyli. RPG. No Nie. No co za... Dobra. Wkurzyłem się człowiek. Bardzo. Nie. Co za... Co za... No. Dobrze mu. Co za cypek, ty serio? No nie. No nie. Kur... <laughs> Dobrze mu tak. Dobra. Widzowie, subskrybujcie ten kanał, proszę, bo chcę zrobić dla was muzykę na 500 subów. Pewno się zastanawiacie, a chcę to zrobić dla pieniędzy, bo za 500 subów się zarabia. Ja ogólnie zacząłem nagrywać, bo to była moja pasja. Tak. Możesz, kurde, co za typek.
Uuu, ale dałem. W RPG to właśnie się robi takie trickshoty, są bardzo proste. Co? Noobs RPG. Ty? Bambik? Co za noob? Ja jestem. Sam później pisał. Noob z RPG. Widzowie, nie wiem jak wy, ja nie lubię takich głosów. Ja może jestem spamerem i dużo osób mnie przez to nie lubi. Może. Może i tak jest. Ale nie zawsze muszę mówić. Jak to się dzieje? Pi, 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 pi. Arenka dzisiaj wygrywa. Tak. Bo dzisiaj arenką gramy. Gramy Florą. Widzowie, zaczynamy grę. Pim, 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 pim. Pim, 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 pim. Jopa, ale mu zrobiłem. Ale chłopowi zrobiłem. O, ale mu zrobiłem. Serio, OP. No co za... Super, właśnie się takie rzeczy robi, widzowie. Dlaczego macie szybować mnie? Ha, ha, ha. Czy ja umiem bardzo mówić? Powiedzcie, jakim głosem mam mówić? Ja chętnie takim głosem będę do was mówił. Pik. Łatwo z typem. Na razie na takie odcinki będę wybierał taki głos. Chyba że będziecie pisać w komentarzu, że chcecie inny. To wtedy będziecie pisać, jakiej postaci z bajki. Bo ja bajki lubię oglądać. Na przykład Psi Patrol, MP4 dobiją cię.
Ty macie jakiś kłopot. Walniecie w łeb. To jest właśnie paczka zła. Jest tak źle. Ona, lewo, 50. Ludzi wie się SPG latają, hej. Lololo, hej. Ja myślałem, że to trzeba mieć jakiś zarąbisty level, żeby mieć RPG. Prawda jest inna, zupełnie inna. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the Happy New Year. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. The better Feliz. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Próspero año felicidad. Feliz Navidad. O, ale Sigma. Skibidi. 51. Ciągle 72, ale mi się zwiększył winrate. To jest mój podstawowy. Zobaczmy, ile mam killów na RPG, bo ja bardzo często. Statystyki. 557 z RPG. 638 killi zrobiłem. Czajcie? To jest ładne, zostawię sobie to. Na arenkę to będzie super, bo to będzie się kamuflować. No. Tak. Dzięki, widzowie, za oglądanie, serio.